Zobaczcie, jaki śliczny poranek mamy dziś. Pamiętacie, jak kiedyś wam pokazałam, że tu jest ta droga, alejka, droga dla rowerów? I teraz tą drogą dla rowerów, ja taka alejka to trochę <laughs> nazywam też, ale to jest droga dla rowerów. Tam, jak widzicie, z tymi drzewami są tory. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie. Ja widzę, ale z kamery to tak nie widać. Jak widzicie, tu jest zaniedbane, bo po zimie to jeszcze nikt nic nie robi, ale tu będzie trawa koszona. O, widzicie? Truskawki, wszystko tu rośnie. Także o, fajnie się tak idzie na taki spacerek. Tylko fajnie tutaj jest, jak jest ten, wiecie, żywopłot zielony i wszystko. I wszystko tak fajnie wygląda. Żywe, zielone, różne odcienie zieleni. Tu pamiętacie tą różę, która ma takie czerwone, takie owoce? To właśnie to tutaj rośnie. Też sobie można zbierać. O, widzicie, jeszcze nawet sucholce są, po zimie zostały. Nie wiem, czy wyostrzyło tam tory. O, ale palec duży. O, tutaj są takie jasno-zielone. Komuś się szklarnia zbiła, widzę. Idziemy dalej. O, teraz widać tory. Jest zakręt. O, zobaczcie. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest, ma te listki takie szpiczaste. Ten mam też u siebie w domu. I zobaczcie, on tutaj, tam są tory, nie? Tu są te zielska. Tu już widzę, że już poobcinali takie kawałki. A tu sobie rośnie taki samotny biały żagiel. Także jakby ktoś chciał sobie go potrzebował, chciał sobie wykopać, no to nawet może, bo to jest w sumie niczyje. Oczywiście my takich rzeczy nie robimy, no bo więcej tu, jeśli chodzi o zielone, tym lepiej. Ale pieski się zdenerwowały na mnie, bo przechodzę koło ich posiadłości.
Jeszcze będę wracała tą samą drogą, bo chcę wam tylko pokazać, jak to wygląda. I tam już widzicie znowu domy z daleka. I się zaczyna wszystko znowu. Tu, gdzie chodziłam właśnie, co tak dużo śniegu było, to tam prosto jak wejdziemy na tą ulicę, to wyjdziemy na tą główną. Tutaj, jak widzicie, zaczyna się już znowu droga, druga ulica dla rowerzystów. My nadal tą idziemy. Także, żeby nie iść tam na okrągło, tylko po prostu tu. Tu będzie też dużo takich, wiecie, na przykład mebli letnich będzie leżało na trawnikach, bo od czasu do czasu tu przyjeżdża taki samochód, kontener, który zabiera te rzeczy i oni sobie wtedy segregują, bo wiecie, takie niektóre parasole się popsuły przez te wichury, sztormy, jak my tu mamy, albo się połamały jakieś. Zobaczcie tam z daleka te białe takie, to jest kalk, czyli właśnie kalk, co to jest? Wapń, takie wykopują wapń stamtąd, to jest dużo w tym mieście, w tym regionie, co ja mieszkam, to jest dużo wapnia. Tutaj na przykład mamy trawę, tu można sobie zasiąść na przykład kubek kawy wypić, czy kanapki, jak ktoś chce. A widzicie, tu jest taki chodnik, którym to jest też droga rowerowa w sumie można powiedzieć, no ale chodnik też. Tu wam właśnie pokazywałam, że ta ulica i tutaj to było prawie to samo, tyle śniegu było. A tam widzicie tak całkiem, całkiem prosto za tymi samochodami. Widzicie dach? To tam właśnie jest ten plac zabaw, gdzie byłam z dziećmi. Jak były małe oczywiście, niż na plac zabaw nie tak bardzo. Chociaż jakby coś było, jesteśmy w jakimś innym regionie, to moje chłopaki, Oskar teraz będzie miał 6 marca urodziny, 15 lat skończy, a Oliwa 17 marca skończy 14 lat. Także oni jeszcze sobie poszli na ślizgawki albo jakieś bujaczki, tak jak jesteśmy gdzieś tam, nie? Przejazdem, czy to wstąpią, ale tak, żeby się wybrać tutaj typowo chodź na bujaczki, no to normalne, że nie. Także dziecko niby już uch, jakie dorosłe, tak się bynajmniej samo <laughs> uważa. Ale jeszcze dzieciaki są w nich.
Kupiłam dla Oliverka kurtkę na jego niebieski poniedziałek. Pokażę wam, jak dojdę do domu. Póki co jestem tutaj w centrach, czyli w galerii i teraz idę do takiego supermarketu, żeby kupić kurczaki. Te kurczaki kupię. 3 kilo 2. Tu się zaczynają kwiatki. 500 koron za takiego dużego asa. No ale taki as to... O, taki mi się podoba. W takie jakby prążki. 120 koron po przecenie. A tutaj znowu jest taki. Też za tą samą cenę 120. A to już takie normalne. Tego to kiedyś miałam i to taki dla mnie jest nudny trochę. Chociaż fajny jest kwiatek, tylko że ja go miałam, dlatego dla mnie nudny. O. O. Taki mięsisty kwiat. Tutaj jedna jedyna aloe vera. 30 koron normalnie, 15 teraz. Także nie jest zła, bardzo jest ładna. Też miałam te kiedyś. Idziemy patrzeć na zajączki. O, jaki fajny. Tak już kiedyś wam pokazywałam, że myślałam, że to są prawdziwe, ale to są sztuczne. To także trochę z takim malutkim jajeczkiem. Też pomysłowo. Z tymi nogami.
Tu jest pełno kwiatków po przecenie. Taki słoiczek za 70. Tu za 25. To jest bardzo tanie, bo to jest razem z tym, z doniczką. I są też inne kolory, żółte, takie typowo, jakby chciał, jak się idzie do kogoś, żeby kupić takie coś, nie? Taki kwiatek. W prezencie. Nie dokończyłam. Zagapiłam się. Okej, tu już nic nie ma. Kwiatuś każdy. Niezbyt lubię te kwiaty, co tam przechodziliśmy. Nie wiem, jak one się nazywają. O to ja mam w ogrodzie moim. O, te w torebce. Zajrzyjmy. Są dwa kwiatki. Ten jeden i ten malutki tam. No i moje ulubione tulipany. I kupiłam, dopiero kupię, już wzięłam dwa. Zobaczcie, normalnie kosztuje to 25 koron, gdzieniegdzie 35, a teraz 15, także wzięłam dwa. I do koszyczka. Co tu jeszcze wziąć? No raczej to już nic, stąd mi nie potrzeba.
Legetøjet er forsynet med pivlyde i både hoved og hale.
A to jest dla tych, dla psów.
Din hund vil elske hundens bedste ven.
Takie mięciutkie.
Legetøjet er velegnet til alle hunde, store som små, og lige fra unge hvalpe til gamle hunde.
No.
Det er lavet af et holdbart materiale med forstærket.
Dla małych albo dużych piesków, że... Ale nie mam tu piesków, także idziemy stąd. Tu już się zaczynają zabawki. Nigdy takich lalek nie kupowałam, bo ja mam dwóch chłopców, nastolatków, także tym bardziej ich lalki nie interesują.
Świeczki mają roboty własnej, ręcznie robione. Po 5 koron, ale takie krótkie są. A tutaj mają znowu takie świeczniczki i one są ze szkła. Także można sobie miksować tu, jak widzicie. Różne są. Fajnie, że są szklane, że nie jakiś plastik fantastic, jak ja to nazywam. Wszystko takie za 5 koron, za 10, bardzo tanio. Zobaczę, czy coś znajdę tu dla mojego Oliverka, ale właściwie ja myślę o konfirmacji, jak mówię o Oliverku, ale wiecie co? 10 koron i to są takie balony. A tu są torebki na cukierki. Może ja bym kupiła z takie z dwie torebeczki. Tylko tu są same gwiazdki. Tak, tak, same gwiazdki. O, rzucimy to. Bo ja sobie myślę, jakbym zrobiła jakieś cukierki, bo w tej restauracji, co my będziemy, to raczej nie będzie nie będzie cukierków, ale będą nie muszę brać, bo ja chciałam, żeby wziąć im dać do domu, ale na jako do widzenia, ale nie muszę w sumie tego robić, bo my będziemy mieli cukierki tam, to bez sensu. O, piłka, to biorę. Tu jest wszystkiego więcej, ale wiecie co, ja sobie myślałam, nie, tego nie będę rozwieszała takiego czegoś, bo to jest zbyt małe. Jak ja bym chciała, to bym chciała większe. Oskar miał takie, tylko bardzo duże, a tu jest takie małe, mizerne. Ja nie lubię takich małych rzeczy. Zobaczcie, kochani, to jest jeden z moich ulubionych chlebów.
A to jest w sumie, też go lubię, tylko nie lubię go kroić, bo widzicie, wszystko się z niego sypie. Już sobie uszkubałam. On jest właśnie trochę, widzicie, jak to się ziarka? No ziarka, ale tu widzicie, jak to się nazywa, to białe. Zapomniałam. No w każdym razie te płatki owsiane. Nie? Oliverek zawsze płatki owsiane je na śniadanko. No w każdym razie to jest dobry chleb. Tak jak mówiłam, Oliverek lubi, to kupiliśmy 3 paczki i tutaj mamy jeden bagietkę taką. Także to jest to. Więc w tym mieście robię zakupy. Zaraz wam pokażę, bo tu ludzie patrzą, to się też tak staram. Więc tutaj, w tym sklepie tutaj robię zakupy. Zobaczcie, tutaj zawsze handluję, czyli robię zakupy. Widzę, że troszkę kwiatków mają i hortensje. No to jakieś różyczki. No takie zmarniałe.
Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale, witam Was w kolejnym odcinku. Kontynuuję ten vlog, żeby go właśnie zakończyć i żebyście jeszcze dzisiaj go o 19 godzinie zobaczyli. Chciałam tylko powiedzieć, że taki był posklejany, dlatego że u mnie się naprawdę dużo dzieje i tak jak pamiętam, to nagram coś, to trochę jak byłam właśnie na zakupach i takie małe urywki. Za chwilę Wam pokażę Oliverka tą kurtkę, o której mówiłam, i kupił też spodnie już na ten niebieski poniedziałek. Ja taki niebieski poniedziałek, a się zdziwicie, jakie kolory ma. Oczywiście niebieski <laughs> poniedziałek nie ma wspólnego nic z jego kolorem odzieży, ale to tak mówię niebieski poniedziałek, a ciuchy są takiego innego koloru. No mniejsza to. I chciałam Wam jeszcze, co chciałam? Jeszcze coś chciałam Wam powiedzieć. Aha, jeśli chodzi o konfirmację Oliverka, to już sobie Wiecie, ja zawsze lubię tak ustroić, jak zrobiłam w namiocie, czego nie wiecie, bo jeszcze nigdy Wam nie pokazałam tego wideo, ale spróbuję to w końcu zrobić. To wiecie, to tak dużo zrobiłam takich ozdobnych rzeczy, te kule z takiego papieru, co się kupuje, to było ozdobione, a jeżeli my mamy wynajęty ten lokal, to też jest ograniczone, na ile my możemy sobie pozwolić. Także oczywiście stół będzie ustrojony, oczywiście będziemy mogli sobie na przykład położyć te, jak to się nazywa, może bileciki się to po polsku nazywa, nie mam pojęcia, przed talerzem, jaka osoba gdzie ma siedzieć. Nie wiem, jak to się w sumie nazywa po polsku. Ja byłam w tamtych czasach jeszcze takiego czegoś chyba raczej w Polsce się nie robiło, bynajmniej w tym regionie i w tej rodzinie, co ja z niej pochodzę. O, coś tutaj dostałam. No. Mail, bo cały czas umawiam się z tą panią, którą mamy się umówić 26 marca, żeby uzgodnić, jakie będzie menu. Już wiemy, co będzie, ale są możliwości, z trzy możliwości, możemy sobie wybrać jedną czy dwie, jeżeli chcemy. No ale dwie, no to chyba nikt tyle nie zje, także czy to będą na przykład krewetki, czy to będą ryba, czy to będzie w ogóle coś innego, na przykład na pierwsze danie i na drugie coś innego, także wiecie. Na drugie to w sumie wiemy, co będzie, ale to jeszcze Wam wszystko powiem. I no to tyle się u mnie dzieje, że taka jestem troszeczkę <laughs> i tu trochę, i tu, i tak wiecie, i tu mail, i tu odpisać, to tak trochę nie jestem zwyczajna, że aż tyle się dzieje, ale się dzieje. I jeszcze mój Oskarek teraz miał urodzinki, to też musieliśmy się tym zająć. No i teraz Oliwerka będą 17 marca urodzinki, 14, także to wszystko, wiecie, czy prezent kupić, czy to, czy tamto, dodatkowo ciuszki na ten niebieski poniedziałek i to tak <laughs> dzieje się, dzieje, powiem Wam. Także idę Wam pokazać teraz ciuszki Oliwerka.
Także to jest ta kurtka, o której mówiłam. I bardzo się mu podoba. No i znowu ona usiadła mi na popę. Przed chwilą siedziała mi na głowie i znowu siedzi. Także to jest ta jego kurteczka. I teraz Wam pokażę spodnie. Tutaj są Oliwerka spodnie, także <laughs> niebieski poniedziałek, a spodnie są białe. Także bardzo, ale to bardzo się cieszy mój synuś, także fajnie.
I powiem Wam, że naprawdę super w nich wygląda. Także cieszymy się z zakupu. Także widzieliście niebieski poniedziałek, białe spodnie, czarna kurtka. Jeszcze oczywiście t-shirt mu brakuje a to jest mała rzecz, także mi się wydaje, że on po szkole pójdzie z kolegami i to, co mu się spodoba, to dostanie pieniążki i po prostu sobie kupi, bo do tego stroju to wszystko pasuje. Wszystko jest kupione w stacjonarnym sklepie, sklepach w sumie. I to mnie bardzo cieszy, bo ja tak za bardzo nie lubię kupywać online, dlatego że no, ja lubię dotknąć materiał, lubię przymierzyć i nie bawić się w te odsyłania, a po drugie, no to się jakoś szanuje te sklepy, nie szanuje, a no żeby zatrzymać te sklepy, bo jak każdy będzie, wiecie, kupował online i do czego to prowadzi. Także mi się wydaje tylko do tego, że nie będziemy widzieli siebie nawzajem, wszyscy będą w domach, bo produkty <laughs> można sobie zamówić. Także cieszę się, że buty mamy online, buty mamy, dlatego że w Danii nie ma sklepu z tymi butami, co Oliwa chce, a jak są, to nie ma jego rozmiarów, bo już są wysprzedane, także to musieliśmy zrobić online i to w sumie z USA aż, dlatego że, tak jak mówię, tych butów w naszych tutaj krajach, w Polsce czy w Niemczech, nie wiem, w Niemczech nie mieli rozmiaru, a tak jak Dania, Holandia, Szwecja nie mieli, także. Ale Oliverek, tak już Wam opowiadam, on tak lubi trochę inaczej jak wszyscy, niby to samo, a jednak inaczej, także tu właśnie zamówiliśmy online, ale tak w ogóle to cieszę się, że już pomału do przodu i no, odezwę się znowu w następnym odcinku. Póki co to jest wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Piszcie. Jeżeli Wam się film podobał, to proszę o kciuka do góry i subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa!